Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku oficjalnie Messi piłkarzem Paris Saint-Germain. Kibice Interu Mediolan hejtują Romelu Lukaku. Franck Ribery wróci do Bayernu Monachium? John Stones przedłużył kontrakt z Manchesterem City. Eriksen wraca na boisko? Legia odpada z Ligi Mistrzów. Pod wczorajszym filmem ponad 10 tysięcy łap w górę, a kanał subskrybowało ponad 1500 nowych widzów. Nie mam pytań. Takim tempem to zaraz 400 tysięcy. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli interesujesz się piłką nożną, jesteś nowy, dołączaj do naszej piłkarskiej społeczności, bij z nami rekordy. No i zapraszam wszystkich do darmowej przeglądarkowej gry w trybie menedżera piłkarskiego FootballTeam. Link do gry oczywiście na dole w opisie i w podpiętym komentarzu, a rejestrując się z niego dostaniecie na start dodatkowych 200 punktów energii. Dlatego gorąco polecam, zachęcam. Widzimy się w grze na wirtualnych boiskach FootballTeam. No i lećmy z newsami, bo jest troszeczkę do pogadania o Messim w PSG. Miłego oglądania. Jeszcze w niedzielę Messi żegnał się z FC Barceloną ze łzami w oczach. Dziś jest już w Paryżu. 34-letni piłkarz w miniony wtorek po południu przyleciał do stolicy Francji, by sfinalizować wszystkie szczegóły kontraktu z Paris Saint-Germain. Chwilę po jego przylocie klub za pośrednictwem Twittera opublikował materiał wideo, który nie pozostawiał żadnych wątpliwości. Jeżeli ktoś miał jeszcze jakikolwiek cień nadziei na to, że to tylko zły sen, został on rozwiany przez kolejne nagranie. Argentyńczyk wylądował na lotnisku Le Bourget około 15:30. Kilka chwil później Messi witał się już z Francuzami zgromadzonymi pod budynkiem. Jest to moment, który na długo zapadnie w pamięci. W tym samym czasie pod Parc des Princes zaczęli się zbierać kolejni kibice, którzy oczekują na przyjazd Messiego. Niestety nie wszyscy kibice PSG w sposób kulturalny witali Messiego. Niektórzy z nich obrażali były już klub Argentyńczyka FC Barcelonę. Leo, jeżeli to słyszał, z pewnością nie był zadowolony. Po raz kolejny piłkarz przywitał się z kibicami w hotelu, w którym będzie w najbliższym czasie mieszkał. Musicie przyznać, że ten transfer wzbudza ogromne zainteresowanie i emocje w Paryżu. Messi po przylocie udał się na stadion PSG, gdzie najprawdopodobniej miał sesję zdjęciową. Nieoficjalnie Argentyńczyk podpisał dwuletnią umowę z opcją przedłużenia o kolejny rok. Oficjalną prezentację zaplanowano na godzinę 11, także jeżeli oglądasz ten film po południu, najprawdopodobniej Leo został już przedstawiony jako piłkarz PSG. Z jakim numerem będzie grał Messi? Dziesiątka pozostanie na plecach Neymara. W sieci pojawiło się zdjęcie, na którym Leo dzierży koszulkę Paris Saint-Germain z numerem 30. Jest to wyjątek, ponieważ według zasad numer ten przysługuje bramkarzowi. Jak widać, nie ma rzeczy niemożliwych dla PSG. Już wczoraj sprawdzałem i można nawet było kupić koszulkę Messiego na oficjalnej stronie internetowej klubu. Messi zdążył już udzielić swojej pierwszej wypowiedzi nowemu klubowi. Nie mogę doczekać się tego rozdziału mojej kariery. Wizja klubu doskonale współgra z moimi ambicjami. Wiem, jak utalentowani są zawodnicy PSG. Chcę zbudować coś wielkiego w Paryżu. Jestem zdeterminowany.
Nie mogę się doczekać, żeby zagrać dla tego klubu. Nie brakuje komentarzy z całego świata na temat transferu Messiego. W rozmowie z AFP Andres Iniesta ocenił decyzję swojego byłego klubowego kolegi. Trudno będzie oglądać go w innej koszulce. Nie wiem, czy niespodzianka to odpowiednie słowo. Leo reprezentował Barsę przez tyle lat. Czasem rządzą okoliczności. Nie mam wewnętrznych informacji, ale to sytuacja, z którą po prostu trzeba sobie poradzić. Obecna sytuacja Romelu Lukaku wywołuje dużo kontrowersji. Belg musi mierzyć się z ogromnym hejtem ze strony kibiców Interu. Włodarze klubu w związku z problemami finansowymi postanowili sprzedać swojego napastnika do londyńskiej Chelsea za 115 milionów euro. Nie jest to jeszcze oficjalnie potwierdzone, lecz wydaje się to być kwestią czasu. Sam Belg ma już przebywać na miejscu w Anglii. Transfer Lukaku wybitnie nie spodobał się fanom Interu, którzy postanowili zbezcześcić mural z jego wizerunkiem. Dodatkowo członkowie grupy kibicowskiej Curva Nord opublikowali oświadczenie, a raczej przekaz do belgijskiego napastnika. Zawodnicy firmy i trenerzy to tylko narzędzia. Oni nic nie znaczą. Odchodzą, a my zostajemy. Kibice Interu muszą się obudzić. Drogi Romelu, oczekiwaliśmy innego zachowania, bardziej uczciwego i przejrzystego. Chroniliśmy cię i przyjęliśmy jak syna, jak jednego z nas. Ale ty pokazałeś, że jesteś taki sam jak wszyscy inni. Zakochałeś się w pieniądzach. Życzymy ci wszystkiego najlepszego, chociaż chciwość nie zawsze popłaca. W związku z takim nastawieniem kibiców Interu lepiej będzie, jeśli Lukaku będzie omijał Mediolan szerokim łukiem. Franck Ribery swoje lata świetności ma już dawno za sobą, pomimo tego wciąż wzbudza duże zainteresowanie. Bayern Monachium pod czujnym okiem Juliana Nagelsmanna trenuje do zbliżającej się inauguracji sezonu. Według niemieckich mediów okienko transferowe dla mistrza Niemiec jeszcze się nie zakończyło. Die Roten poszukują skrzydłowego, który za niewielkie pieniądze podniesie poziom na skrzydłach. Od ponad miesiąca do wzięcia za darmo jest właśnie Ribery, który z pewnością na bazie doświadczenia dużo dałby zespołowi. Takiego zdania jest m.in. Lothar Matthäus. Jeśli Bayern nie jest w stanie znaleźć innego zawodnika na tę pozycję i może podpisać roczną umowę z Frankiem, zdecydowanie bym to rozważył. Co na ten temat sądzi sam Francuz? Oto jego odpowiedź. Dziękuję, mój przyjacielu, jestem gotowy. 38-letni skrzydłowy nie ogłosił jeszcze oficjalnie zakończenia sportowej kariery. Z pewnością Francuz czeka na ostatni kontrakt w swojej karierze. Być może swoją piękną piłkarską przygodę spuentuje w miejscu, w którym osiągnął najwięcej. Manchester City ogłosił właśnie podpisanie kontraktu z jednym ze swoich kluczowych zawodników. The Citizens za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych ogłosili przedłużenie umowy z Johnem Stonesem. Ma ona obowiązywać do 30 czerwca 2026 roku. Według niej tygodniowo reprezentant Anglii ma zarabiać około 250 tysięcy funtów. Z nowego kontraktu Stones jest niezwykle zadowolony. Nie mógłbym być bardziej szczęśliwy. Uwielbiam grać w tej drużynie. Jest w niej tak wielu dobrych zawodników, że nadal możemy zdobywać trofea. Na tym się skupiam. Guardiola nauczył mnie bardzo dużo, praca z nim to marzenie.
Sukcesy, jakie osiągnęliśmy w ostatnich 4 latach, były niesamowite. Manchester City to dla mnie najlepsze miejsce do gry w piłkę. Stones jak do tej pory w barwach The Citizens rozegrał ponad 180 meczów, w których strzelił 5 bramek. Przedłużenie umowy przez 27-latka z pewnością ucieszyło Pepa Guardiolę. Christian Eriksen nie składa broni. Duńczyk chce wrócić na boisko pomimo tragicznych wydarzeń sprzed kilku tygodni. Jakiś czas temu informowałem Was o tym, że pomocnik przyjechał do ośrodka treningowego Interu na badania. Wypadły one pozytywnie, a sam Christian zadeklarował, że za kilka miesięcy chce wrócić do gry. Problemem może być wszczepiony do jego organizmu kardiowerter defibrylator. Granie z tym urządzeniem w Serie A jest prawnie zabronione. W związku z tym Eriksen musi rozejrzeć się za innymi opcjami. Jedną z nich jest Ajax Amsterdam, o czym donosi dziennikarz Omar Hałasz. Według niego Christian zdążył już przejść pierwsze badania pod okiem holenderskich lekarzy. Wyszły one pozytywnie. Sztab medyczny dał zielone światło na powrót pomocnika do grania. Jeżeli jest to prawdą, dogadać się między sobą będą musiały Inter i Ajax. Co ciekawe, w holenderskiej drużynie gra już jeden piłkarz ze wszczepionym kardiowerterem. Jest nim Daley Blind. Tak więc nie wszystko stracone. Być może za jakiś czas zobaczymy Eriksena znowu na boisku. Legia Warszawa w rewanżowym meczu eliminacji do Ligi Mistrzów przegrała z Dinamem Zagrzeb i odpadła z rozgrywek. Podopieczni Czesława Michniewicza walczyli do końca, niestety nie udało im się odrobić jednobramkowej straty. Legia miała swoje sytuacje, niestety brakowało skuteczności pod bramką rywali. Ponadto było widać gołym okiem, kto czuje się lepiej z piłką przy nodze. Niespodzianki nie było, mistrz Chorwacji lepszy od mistrza Polski. W czwartej rundzie eliminacji do Ligi Europy Legia zmierzy się ze Slavią Praga. Kartka z kalendarza. 11 sierpnia 1967 roku w Livorno urodził się Massimiliano Allegri, obecnie szkoleniowiec Juventusu. Dzięki za uwagę, widzimy się jutro o 6:00. Do zobaczenia.